Ścianka wspinaczkowa, wspólne grillowanie, fotobudka 360, warsztaty artystyczne, malowanie buziek, dmuchańce, trampoliny, konkurs wiedzy i ciekawy program animacyjno-edukacyjny, a także szalona zabawa z Kinder Sid-em. Tak Dębicka Biblioteka uczci Dni Otwarte Funduszy Europejskich.
Zapraszam bardzo serdecznie rodziny z dziećmi już 11 maja do Parku Skarbka Borowskiego. O godzinie 16 rozpoczniemy nasz europejski piknik Dni Otwartych Funduszy Europejskich z okazji 20-lecia Polski w Unii Europejskiej. Czeka nas mnóstwo atrakcji, między innymi zabawy animacyjne z Kinder Sid-em, ścianka wspinaczkowa. Oczywiście nie zabraknie tortu na 20-lecie Polski w Unii Europejskiej. Oprócz tego czeka nas mnóstwo konkursów, zabaw, szczególnie dla dzieci. Przygotowaliśmy również malowanie buziek, słodkie niespodzianki, grilla dla całych rodzin. Także mam nadzieję, że tylko pogoda dopisze. W Parku Skarbek Borowskiego spotykamy się 11 maja. Zaczynamy swoją imprezę o godzinie 16. Serdecznie wszystkich Dębiczan zapraszam. Wstęp wolny. Wszystkie atrakcje, które będą znajdować się na terenie parku, będą za darmo, więc wystarczy przyjść tylko z dobrym humorem, no i po prostu się świetnie bawić.
Kiedy? W sobotę 11 maja. O której? Od godziny 16. Gdzie? W Parku imienia Skarbek Borowskiego w Dębicy. Wspólnie uczcijmy 20 lat Polski w Unii Europejskiej. Na wydarzenie zapraszają Miasto Dębica oraz Miejska i Powiatowa Biblioteka Publiczna w Dębicy.